Nadzieję, że dostanę uczci- Szwajcar lepszy, dobra. Pan Marco Polo powiedział, że Szwajcar lepszy. Z panem Igorem gram. Proszę bardzo, panie Igorze. Ostatnio on nie startuje od razu coś. Co tu pan Igor gra? No spróbujmy tak, panie Igorze. Szwajcar lepszy. Nie ma goniec F pięć. Na goniec F pięć odejdę hetmanem na B trzy. W ogóle się nie będę przejmował. A to lubię. Najpierw zroszuję. O, teraz to biję. Mhm. Teraz pytanie, czy skoczek G pięć od razu, czy najpierw zbić? Spróbuję najpierw zbić i teraz zagram skoczek G pięć. Skoczek G cztery nie daje mata, panie Igorze, bo wisi hetman. A tu jest punkt F siedem taki mocno podejrzany. Wydaje mi się, że tu pan Igor nie dojdzie do końcówki. Pan Szachuś. Pan Szachuś i bije gońca, napadając na hetmana. O, tu mogę zbić.
Grozi szachuś na H siedem, na C siedem. I mam ruch hetman H cztery. Wisi hetman. Chyba... A to się na trzy minuty gra. Ajajaj. Dziękuję, panie Igorze. Nic pan nie powiedział, że my gramy na trzy minuty. Taka miniaturka wyszła.